Moi kochani, idziemy w nasze rozważanie. Zapowiadałem, że to szybciej skończymy. Dzieci, w normie, w normie skończymy. Idę przynajmniej na piętnaście minut rozważania o obowiązkach dzieci wobec rodziców. Rano się rozgadałem tylko nad dwoma zdaniami. Dzieci, kiedy tylko są do tego zdolne, powinny pomagać rodzicom w ich obowiązkach i dzieci pracach. Dziś dziecko staje się terrorystą w domu. Wiara rodziców powinna być wiarą ich dzieci. Kolejna bardzo konkretna odpowiedź, moi drodzy, Pana Boga na tak zwane przymuszanie rodziców do wiary. Jak ja słyszę tych młodych cyników dzisiaj, w czym oni funkcjonują i jak myślą, wołam tylko siara. Wiara rodziców powinna być wiarą ich dzieci. A dzieci mają obowiązek naśladować i dzieci kontynuować wiarę rodziców. Nieprawdopodobnie precyzyjnie to Pan Bóg odpowiada. Bo cały przekręt socjotechniczny i masoński polega na tym, że nagadano ludziom, że są wolni. Od małego pypka, który ma pampersa, jest wolny i do samej starości. Moje orędzia <clears throat> kieruję do katolików i tylko o nich myślę, określając moje prawo. Bo tu będą za chwilę odciągali, zacytują to zdanie, że jednak pastor miał rację, że jest różnorodność kolorów skóry i różnorodność religii, pluralizm religii. Nie, nie, nie. Pan Bóg tu od razu określa. Moje orędzia kieruję do katolików i tylko o nich myślę, określając moje prawo. Dzieci, doczekaliśmy się nieprawdopodobnej bitwy o Boga, o wiarę i o utrzymanie starego porządku. Jak ja kocham być tradycjonalistą.
Że dziś mi przychodzi stanąć na czele rewolty w obronie Kościoła <clears throat> i jego praw. <clears throat> Tu mam klucz, miecz, jaki mi dał Bóg. Te orędzia precyzyjnie pokazują, do tego dochodzą inne orędzia. Dzieci, módlcie się, żebym ja miał siłę jeszcze wytrwać w tym boju. Bo odkrywam pewne prawdy, o których mówią ludzie. Po pięćdziesiąt, po, chłop, po kopie to po chłopie, rozumiecie? Pięćdziesiątka to od, ostatni zryw męż, męskości. Po czterdziestce, co możesz, to jeszcze pocznij i chłopie prze, przeżyj wyjące czterdziestki i podobie. To, to się wszystko spełnia. A później mówią, że jak po kopie, to po chłopie, jak tak ci wybije, już lata sześćdziesiąte przychodzą, z każdym rokiem jesteś słabszy. A po siedemdziesiątce to wam zapowiem, co jest. Spotkało się trzech kolegów. No i mówią, jak ci leci. No, jeden mówi, no wiesz, Frencik, spanie mam, no nie śpię bez przerwy, o piątej mnie budzi, lecę, kubkę zrobię, no i dalej śpię. Drugi mówi, ja mam podobnie, tylko z sikaniem. O szóstej mnie budzi, lecę sikać, dalej śpię. A trzeci mówi, a co u ciebie, u ciebie, u ciebie? U mnie podobnie. Na, tak samo leci, tylko że ja śpię do dziewiątej. Dzieci, taka jest, dzieci, żywotność, stajemy w tej bitwie. Kiedy patrzę teraz na te orędzia i je rozważam z wami, dzieci, to jest mistrzostwo świata, to jest geniusz Boga. I teraz <laughs> zapowiem, co Pan Bóg chce. Ale zacznę to od ostatniego zdania. Bo mnie okrzykną szowinistą i nie wiadomo kim. Orędzia kieruję do katolików i tylko o nich myślę, określając moje prawo. Zapamiętać to zdanie. Cały świat musi stać się katolicki, aby usłyszeć mój głos. Będzie tylko jedna religia. Posłuchaj tego zdania. Cały świat musi stać się katolicki, aby usłyszeć mój głos.
Następne zdanie. Przeciwko wszystkim psychologom, nauczycielom w szkołach. Rodzice nie zniewalają dzieci, nakazując im wiarę i wychowując je w karności z miłością. Nakaz, to już jest drugie zdanie w tym orędziu. Nakazując, że rodzic ma prawo nakazać i wychowywać w karności z miłością. Czyli przyłoży pasę na dupę, dzieci jest to miłość, a nie, że jakieś ograniczenie człowieka. Mam kilka rodzin wśród rycerzy wielodzietnych, które mają przeboje w szkołach. Dziecko mówi, że nie je, bo pości. Więc kurator wezwanie, rozumiecie od razu. To jest bez przerwy. I ostatnio do jednej z tych rodzin podchodzi starsza nauczycielka i mówi: przyglądam się wam, wiele legend o was mówią. Mówili, ale ja przepraszam. Dzieci, ile dzisiaj wykorzystuje się dzieci przeciwko rodzicom na kanwie szkoły i tak zwanych psychologów i donosów. Dzieci, jakie ma, jak nasze polskie rodziny są terroryzowane. Psychologii, sąd, sądy, dzieci. Mówię do dzieci, jesteście ci, tu było orędzie wcześniej, te dzieci, które donoszą do urzędów na rodziców, to są bandyci. Bo to jest wcześniejsze ci orędzie, to się w głowie nie mieści. Dzisiaj bycie rodzicom i matką to jest heroizm. A dlaczego tak prowadzą? Że dzieci zniknie pojęcie rodzica i dziecka. Będzie inkubator, hodowla jak świń ludzi i państwo nada psycholog i nauczyciel w szkole, oni będą największymi mędrkami. Zniknie w tej cywilizacji, zniknie koncepcja ojca i rodzica. Dla mnie jest to pocieszające w tym systemie, że te ich owoce mentalnego przerabiania człowieczeństwa przynoszą takie efekty jak w Gracu. Bierze karabin, dzieci zabija kilkunastu. Kapujecie? Tu zamordował nauczycielkę, bo się mu nie podobała. Miał kilkanaście latek, rozumiecie? I on mówi świadomie, bo, bo ma prawo, skoro się mi nie podoba, to ja ją muszę zamordować. Dzieci, wiecie, co to były polskie pale? To była metoda w ryzach. Szczególnie na kresach. Wystrugany, gruby klocek i za kufer koniami naciągnięty i tak stał trzy dni. Dzieci, to trybiło w systemie.
Gdzie nie mamy karności, nie mamy nic. Więc drodzy, ja występuję w imieniu obrony Pana Boga. Mówię o in vitro i mnie mówią, że ja sieję niepokój i rypią mi czterdzieści pięć tysięcy kary i mówią, że jest demokracja, wolność. Jak to jest? To Pypek mały może coś na mnie mówić i mówi się mu, że jest artystą, a ja bronię moich praw, mojego kościoła i mówią, że ja jestem bandytą. To kim są sędziowie? Kim jest system? Cały świat musi stać się katolicki, aby usłyszeć mój głos. Rodzice nie zniewalają dzieci, nakazując im wiarę i wychowując je w, w karności z miłością. Tu Pan Bóg od razu idzie w odpowiedź w obronę dzieci. Wszelkie nadużycia rodziców wobec dzieci będą im poczytane jako grzech. Rodzic oberwie, ma władzę, ale jest zakres. Nasze media społeczne robią nam, mówią nam, że polscy rodzice to już jest od trzydziestu lat, jak przed okrągły stół, przed atak na rodziców, że mamy jakie rodziny? Patologiczne. Totalna ilość dzieci ograniczeń. Ja ich nie rozumiem, czemu oni na elekta prezydenta wrzeszczeli, że on był bramkarzem i brał udział w ustawkach. No przecież do tego doprowadzono nasze społeczeństwo. To jest norma społeczna. Ostatnio policja się pochwaliła, że likwiduje co siódmą ustawkę. To ile tych ustawek jest w Polsce codziennie, kapujecie? Są to normalne pola bitwy. Czy ja jak, ja, jak miałem w Radio Maria przed dwóch audycji, mówiłem o pewnych rzeczach. Patrzyli na mnie na wariata. Dzieci, to jest normalne. No. Ja miałem studentów, mówili, proszę księdza, wybieramy sędziego, no chłopy chcą, nie ma roboty, nie ma wojen, no to co? Umawiają się i leją się. I są na tyle honorni w ustawkach, że jest sędzia i, i jego szanują. Mają całą grupę wielkich sędziów po Polsce, rozumiecie, i leją się, tłuką się. Jak tam komuś krew leje, noga złamana, ten gwiżdże, no i koniec. I mówi, wygrali czerwieni, nie? Jest ust, ile to trwa, jaki teren, po siedemdziesięciu postu na siebie leci. Dzieci tłuką się, są to bitwy, jakie były w siedemnastym, szesnastym wieku. Nie robią, mieszkają w klatkach. No dzieci, no muszą być ustawki, bo to są chłopy, czy rozumiecie? Zabrali im szkoły zawodowe, roboty dla nich nie ma.
Proponuję, bo pan Tusk powiedział, że będą rządzili bez ustaw. No weź, teraz wyślij Polaków tych z ustawek, wiesz gdzie? No do Afryki. Kupim pontony za, już za, za kilkanaście tysięcy, bo robimy ponton, zrobicie ponton na sześć osób, dacie i wiosła, no i na Afrykę. A tam dzieci trafią na Majów z dzidami, będą mieli to, co chcą, no będą ustawki. Dzieci, żyjemy w jakimś wariatkowie. To jest coś nieprawdopodobnego, co oni stworzyli i mówią, że wszystko rośnie. Ustawa Kamilek, Buci, nie wiadomo co nie wymyślają i mówią, że będzie bezpiecznie. No jak będzie bezpiecznie? Żeby nasz pan prezydent nowy miał pełną władzę, no to by zrobił ustawkę, przynajmniej z politykami, z mediami. Tu trzeba zrobić wielką ustawkę w Rzeczpospolitej, rozumiecie? Rewolta. Tu jest dla tych, którzy się czują Polakami i narodowcami, my na naszej ziemi musimy powtórzyć rewolucję francuską. Trzeba to bractwo przegonić i przerżnąć to, co zrobili we Francji z kościołem i z tradycją. Jeden wielki mord, a oni mówią, że to humanizm i oświecenie narodów. No dzieci, to jest jedyne wyjście w tej chwili. Zrobić totalny porządek. Tego się już nie da rozwiązać pokojowo. Jest pocieszające, że będzie kara. I to będzie Boża ustawka. Dzieci, mówię wam, trzymając prawą rękę, kara będzie. Modlę się o to, żebym to widział z góry, a nie z dołu. Wszelkie nadużycia rodziców wobec dzieci będą im poczytane jako grzech. Nadużycia są to czyny i działania skierowane wobec dzieci, a nie mające na celu ich wychowania, wynikające ze złych skłonności i uwikłań grzechowych rodziców. To trzeba jasno powiedzieć. Alkoholik, no co będzie robił? Ma problemy seksualne, za dziecko się bierze. No trzeba mu genitalia uciąć. No i proste dzieci. Więc tu jest podana definicja nadużyć rodziców. Nadużycia są to czyny i działania skierowane wobec dzieci, a nie mające na celu ich wychowania, a wynikające ze złych skłonności lub uwikłań grzechowych rodziców. No ale zepsują ludzi, cały mechanizm zła uprawomocniony, no i później taki młody będzie, ma, dziś ma piętnaście lat, zawory rozpuszczone i będzie miał dziecko. No to no, dla niego to będzie jak, co popadnie, jak pies łapie sukę, tak się zachowuje. Widzisz, skąd to się bierze? To są przyczyny czegoś. I dlatego Pan Bóg daje perfekcyjną definicję nadużycia. Ono zawsze wynika ze złych skłonności lub uwikłań grzechowych rodziców. Czyny te mają charakter znęcania się lub wykorzystywania. Macie pełną definicję, definicję, kiedy ty jako rodzic wobec dzieci stosujesz nadużycie. Żąda więc, mówi Bóg, od dzieci posłuszeństwa wobec rodziców i pełnego poddania się woli tak, jak gdyby poddawały się mojej woli. Zdajecie sobie sprawę, jakie tu stawia wymagania Bóg dla dzieci? Nieposłuszeństwo Bogu czym jest? Katastrofą dla człowieka. Na tej płaszczyźnie ustawia Pan Bóg prawa rodziców. Powtarzam to zdanie. Żądam więc od dzieci, nie że proszę. Dzieci widzą, że u Boga żądam, to jakby sikierkę miał w ręku. Żądam więc od dzieci posłuszeństwa wobec rodziców i pełnego poddania się woli tak, jak gdyby poddawały się mojej woli. Rodzice mają prawo do ochrony swoich dzieci przed wszystkim złem, złym wpływem z zewnątrz, bo oni w pełni odpowiadają za uświadamianie swoich dzieci. Ten argument zapamiętać sobie rodzice. Jak idziesz do dyrektora, moje dziecko nie przyjdzie dziś na zabawę. Moje dziecko nie będzie brało w Halloween, bo ja mam tak do tego prawo, ty nie masz. Ty jesteś nauczycielem, coś ty widział, gdzieś ty był. Tyś gdzieś był i nic nie widziałeś. Dzieci, bo już dwadzieścia minut, tu się zatrzymuję. O tym będę jutro więcej mówił. Dzieci, w tej chwili to, co tu czytam, to jest reguła gry. Reguła gry, jak ma wyglądać prawdziwa rodzina i szkoła wychowania.
Wiecie, jak Bóg kocha rodziców? Wiecie, jak ich bierze dzieci w opiekę? Wiecie, jak was Bóg chroni dzisiaj? Dlatego nie dziwcie się, że ja was też krótko trzymam w tej bitwie, bo by się to wszystko w sekundzie dzieci rozlazło. Czy wy wiecie, że po miesiącu w skarbonie Chrystusa Króla znowu było pięćdziesiąt cztery tysiące po tym zjeździe? Samoczynnych kar, jakie sami nakładacie na siebie, kapujecie? To jest mój, w tej chwili to jest mój bat na was. Jak ja bym was utrzymał dzieci inaczej w ryzach? Udało się wytworzyć rewelacyjną relację między tobą, Bogiem i mną i nasze sumienia, no i dzieci. Kształtujemy się, stajemy się dziećmi. Ale ta karność moja jest karnością pełną dzieci miłości. Mamy się utrzymać i utworzyć jedną wielką rodzinę, zwaną już teraz nie tylko Natankowcy, ale zakon czasów ostatecznych. Amen.